czterdzieści lat temu, a dokładnie dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, do amerykańskich kin trafił film Halloween trzy Season of the Witch. Było to nieuniknione, bo po sukcesach jedynki i dwójki wytwórnia chciała kontynuować serię. Jednak John Carpenter i Debra Hill, twórcy Michaela Myersa, nie mieli najmniejszego zamiaru wracać do tej postaci, zresztą przecież uśmierconej w Halloween dwa. Mieli za to inny pomysł, mianowicie by seria Halloween była antologią. I od tej pory każda odsłona cyklu opowiadała zupełnie nową historię, z motywem przewodnim nawiązującym rzecz jasna do tytułowego święta. To też Season of the Witch łączy temat okultyzmu i kapitalizmu, opowiadając o konspiracji mającej za cel mordowanie dzieci za pomocą halloweenowych masek. I w efekcie wyszedł z tego naprawdę ciekawy, oryginalny oraz oczywiście kiczowaty i kampowy, ale jednocześnie naprawdę angażujący horror, czy raczej thriller o wyjątkowo specyficznym, zdecydowanie halloweenowym klimacie. Zanim jednak przejdziemy dalej, krótki komunikat. Jako że mówimy sobie tutaj o Halloween, pozwólcie, że przypomnę wam o grze The Chant, o której wspominałem wam niedawno w materiale, a jakże halloweenowym. Gra jest już w sprzedaży i pozwala jak mało który tytuł wcielić się w kogoś, kto trafił prosto w centrum horroru inspirowanego twórczością H P Lovecrafta. The Chant bardzo fajnie żongluje wszystkimi możliwymi Lovecraftowskimi tropami, łącząc to z rozwiązywaniem zagadek, nieskomplikowanym, ale całkiem sensownym systemem walki i elementami survivalu. Jeśli zatem lubicie takie klimaty, sprawdźcie koniecznie, link macie w opisie. No i wracamy do Halloween. Odbiór Halloween trzy był oczywiście bardzo negatywny, no bo publika oczekiwała po prostu dalszego ciągu zmagań Laurie Strode i Michaela Myersa, czyli tego, co już znali, polubili i skojarzyli z tytułem Halloween, a nie jakieś tam świeże pomysły. Nic dziwnego zatem, że trójka zrobiła dużo słabiej niż poprzednie części, a że zrobiła cokolwiek, to już było zasługą naprawdę niewielkiego budżetu. Widząc, w jakim kierunku to wszystko zmierza, Carpenter i Hill pozbyli się praw do serii, a nabywca, Mustafa Akkad, który współprodukował też poprzednie odsłony, od razu wiedział, że trzeba wrócić do tej prostej formuły, która działała. Jednak z dzisiejszej perspektywy patrząc, Halloween cztery The Return of Michael Myers to no, wyjątkowo generyczny i mający niewiele do zaoferowania slasher. A z każdą kolejną odsłoną było tylko gorzej. No ale wiecie, był Michael Myers, jej! Tymczasem Halloween trzy po latach zostało w dużej mierze zrehabilitowane i zdobyło sobie sporą grupę lojalnych fanów doceniających ten film za to, czym jest, a nie czym ktoś kiedyś chciał, żeby było. No i teraz czterdzieści lat później do kin trafia Halloween Ends, Halloween Finał. I okazuje się, że historia Season of the Witch nikogo niczego nie nauczyła, ba, powtarza się wręcz na naszych oczach. Znowu dostajemy film, który najwyraźniej zawodzi oczekiwania fanów, którzy liczyli na wielkie finałowe starcie Laurie z Michaelem. Znowu słyszymy narzekania i pojękiwania Gdzie jest Michael Myers? Czemu to nie jest film o Michaelu? Czemu dostajemy jakąś nową postać? I tak dalej, i tak dalej. Warto tu jednak zauważyć, że te zawiedzione oczekiwania sprowokował przede wszystkim sam marketing filmu, który był tak bardzo oderwany od tego, co miał promować, że wydawało się, jakby chodziło tu o jakiś inny film. Właśnie taki, gdzie Laurie i Michael ganiają się po domu w ramach ostatecznego pojedynku. Bo tylko na tym skupiał się trailer. Tylko że można krytykować marketing filmu, jednak tenże marketing nigdy nie jest winą twórców. Do nich należy zrobienie filmu i wyłącznie z tego powinni być rozliczani, a nie z tego, jak film jest promowany, albo co próbuje nam wcisnąć zwiastun. Tak się składa, że po kuriozalnym Halloween Kills bałem się trochę, że nie mam co liczyć na cokolwiek dobrego, jeśli chodzi o to zamknięcie trylogii. Ale jak się okazało, David Gordon Green i Danny McBride spisali się naprawdę dobrze. Halloween Ends to wyjątkowo ciekawa, dziwna i do tego całkiem ambitna próba powiedzenia czegoś więcej i pokazania czegoś nowego w ramach tego cyklu. Podobnie jak Carpenter przy okazji Halloween trzy, Green najwyraźniej też nie chciał po raz kolejny kręcić tego samego i opowiadać w kółko tej samej historii, którą już znamy na pamięć. Szczególnie, że wbrew temu, co mówią niektórzy obrażeni na ten film fani, nowa trylogia Halloween, czyli te sequele do oryginalnego filmu Carpentera, to nigdy nie były filmy o Michaelu Myersie jako postaci. To są przede wszystkim filmy o ludziach, którzy muszą mierzyć się z traumą wywołaną działaniami Myersa. A on sam nie jest tutaj najważniejszy. Ciężko powiedzieć, by w ogóle był bohaterem, postacią. Jest raczej personifikacją zła. Bliżej mu do siły natury niż klasycznego vilana o jakiejś zdefiniowanej motywacji czy charakterze. Nieprzypadkowo zresztą w napisach końcowych, zresztą już od części pierwszej, nie znajdziemy imienia i nazwiska Michael Myers, natomiast jest tam enigmatyczne imię The Shape, kształt. A jak pisze Laurie w swojej książce, zło nie jest w stanie stworzyć niczego nowego. Może jedynie zniekształcić... A, przepraszam, nie ten fikcyjny cytat. Zło nigdy nie umiera, po prostu zmienia kształt. No i Michael jest tym złem, jego uosobieniem lub, patrząc na to nieco inaczej, jego nosicielem, zarażającym tym złem całe Haddonfield. Ten koncept, że przeciwnikiem dla Laurie i jej bliskich nie jest po prostu supermorderca Terminator, a coś tak nienamacalnego i abstrakcyjnego jak zło, był już oczywiście poruszony w Halloween Kills, gdzie widzimy wpływ, jaki Michael wywarł na ludzi w mieście, pośrednio prowokując ich do agresywnych zachowań, budząc strach, burząc zaufanie między ludźmi. Było to bardzo ciekawe na poziomie konceptu, ale jednocześnie naprawdę kiepsko zrealizowane w ramach fabuły, która kompletnie nie umiała tych pomysłów przekuć na jakieś sensowne wątki. I skończyło się to wszystko na paru kuriozalnych scenkach, które nie wniosły do tej historii praktycznie nic. I przez to cały film sprawiał wrażenie zapychacza, Co innego Halloween Ends, które tematycznie wypada o wiele bardziej spójnie, ale fabularnie zdaje się wreszcie wiedzieć, co chce powiedzieć i jak to zrobić skutecznie oraz zrozumiale. Ba, zanim ta fabuła się w ogóle zacznie, już same napisy początkowe mówią nam co nieco, na co mamy się pisać. I to za pomocą koloru fontu. Jest on niebieski, nieprzypadkowo dokładnie tak jak w Season of the Witch. Tym kontrowersyjnym filmie, który próbował podejść do grozy wokół święta Halloween trochę szerzej niż przez pryzmat jednego mordercy w masce. No i ta animacja dyń wyrastających jedna w drugiej już gnijącej też jest tu nieprzypadkowa. To takie małe zobrazowanie tego hasełka, o którym mówiłem wcześniej, że zło nigdy nie umiera. Głównym nośnikiem tego motywu zła, który zmienia kształt, jest niejaki Corey Cunningham, młody mieszkaniec Haddonfield, który nie ze swojej winy spowodował śmierć dziecka, którym się opiekował pod nieobecność rodziców. Jako że Michael Myers nie pojawiał się w okolicy od paru lat po wydarzeniach z Halloween Kills, mieszkańcy miasta musieli znaleźć sobie innego lokalnego potwora. I znaleźli go w tym Bogu ducha winnym chłopaku, mimo że Corey nie zrobił świadomie niczego złego. Zresztą trudno gościa nie polubić, bo grany jest całkiem autentycznie, a do tego to naprawdę ciekawa postać, straumatyzowana tamtym wydarzeniem, które de facto zniszczyło jej życie, ale mimo to próbuje jednak żyć dalej. Jednak wszystko to, co zaszczepił w Haddonfield Michael, cały ten strach, nieufność, całe to zło, jest, jak wspomniałem, niczym wirus. I widzimy, jak nawet tak poczciwa osoba jak Corey, zarażona, wystawiona na to wszystko cały czas, regularnie, w końcu mu ulega. Najpierw po to, by przetrwać, a potem, by odpłacić się. Ale przemiana tej postaci nie jest tu zaprezentowana jak jakiś upadek. Jako widzowie wręcz odczuwamy jakąś formę satysfakcji, gdy Corey zaczyna wyrównywać rachunki. Zresztą on sam nagle wizualnie zamienia się w taki archetyp filmowego buntownika, wiecie, z motocyklem i romantycznym planem pod tytułem jebać wszystko, wyjedźmy w Bieszczady. Co jest trochę kiczowate i naiwne, ale świat filmów cyklu Halloween zawsze był przejaskrawiony, więc jakoś dziwnie to tutaj pasuje. Szczególnie, że po drodze obrywa się naprawdę paskudnym ludziom. Jednocześnie jednak, widząc jak Corey się zmienia, zaczynamy też powoli kwestionować to, czy mamy tu do czynienia z dobrą osobą, która została zmieniona przez zło, czy może jednak to zło tkwiło w nim od początku i tylko czekało na pretekst do wyjścia na zewnątrz. Może każdy z nas po prostu ma w sobie ten pierwiastek zła lub predyspozycję do stania się lokalnym potworem. Tylko trzymamy to wszystko z dala od świata. Podoba mi się to, że film podejmuje temat natury zła, ale też tego, czym jest Michael i jaki ma wpływ na Haddonfield, jednak nie daje nam nigdy jednoznacznych odpowiedzi. Co najwyżej masę podniosłych dialogów Laurie przypominających to, co o Michaelu mówił Loomis w jedynce. Mamy tu też masę niejednoznacznych, dziwnych scen, które możemy sobie jedynie interpretować po swojemu. Choćby ten moment, kiedy Michael zagląda w głąb głowy, duszy, pamięci, nie mam pojęcia, Coreya i widzi tam wszystko, co chłopak przeszedł. Po czym zostawia go, a wręcz nawiązuje z nim pewnego rodzaju niewerbalną więź. Czy to była litość? Czy Michael zobaczył w tym chłopaku siebie? Albo, nie wiem, swojego następcę? Nie mam pojęcia, ale to tylko jedna z wielu takich dziwacznych scen tutaj. Absolutnie uwielbiam tego typu rzeczy, rodem ze złych snów. No bo Haddonfield faktycznie zamienia się w miasto rodem z koszmarów. Widzimy praktycznie na każdym kroku, jak te wszystkie negatywne emocje, cechy i wartości przekazywane są tutaj z osoby na osobę praktycznie na każdym kroku. Przykładowo, widzimy, jak jeden z dręczących Coreya nastolatków sam jest ofiarą przemocy ze strony swojego ojca. Corey z kolei przenosi zaborczość swojej matki na związek z Allison, co prowadzi do tarć. I tak dalej, i tak dalej. Każdy przekazuje dalej wszystko to, co ma najgorsze. I po tym uroczym miasteczku, jakie widzieliśmy w pierwszym Halloween, nie ma już śladu. I to jest dziedzictwo Michaela Myersa. No i widzimy też, jak niektórzy znoszą to naprawdę źle, szukając jakiegoś ujścia dla negatywnych emocji, najlepiej w kimś słabszym lub dostatecznie zranionym. Widzimy choćby grupę mieszkańców Haddonfield, która za morderstwo Michaela wini Laurie, sugerując, że ta prowokowała go i tocząc własną wojnę, naraziła życie masy niewinnych ludzi. I to jest akurat bardzo aktualny problem, biorąc pod uwagę, jak często w prawdziwym świecie zwala się winę za jakieś traumatyczne zdarzenia na ofiarę, a nie napastnika. No a Laurie, jak twardą babką by nie była, to jednak żyła z traumą post-Michaelową prawie całe życie. W ciągłym strachu i napięciu, tracąc przez to tak wiele. Choćby dobre relacje ze swoją rodziną. Wiemy bowiem, że Laurie nigdy nie była zbyt dobrą matką. Ba, kiedy wydawało się, że te relacje jakoś odbudowała, no to Michael zabrał jej kolejnego członka rodziny. Dlatego wątek Laurie w Halloween Ends jest szczególnie interesujący, no bo idzie kompletnie inną drogą niż się spodziewałem. Myślałem, że w związku z tym wszystkim, co się wydarzyło, tym bardziej zobaczymy Laurie na wojennej ścieżce. Teraz albo nigdy, wszystko albo nic. Ale nie, wręcz przeciwnie. Bohaterka postanawia opuścić to mentalne więzienie, w którym siedziała, i walczyć ze złem w inny sposób. Laurie przestaje pić, pozwala sobie na normalne życie, stara się dzielić nim z wnuczką, tworząc jej normalny dom na miarę możliwości. Do tego nie stara się już podejmować decyzji za innych, a nawet spisuje swoje traumatyczne doświadczenia, by mogły komuś pomóc w podobnej sytuacji. No i stara się aktywnie pomagać ludziom w swoim otoczeniu. To ona wyciąga rękę do Coreya, gdy ten jest atakowany przez jakąś grupkę młodych ludzi. Jednak, kiedy Corey zaczyna coraz bardziej przypominać jej Michaela, jej stare obsesje powoli wracają i naprawdę z dużym zaangażowaniem śledziłem cały ten wewnętrzny konflikt, jaki zaczął się tutaj rozgrywać wokół Laurie. Kibicując zresztą naszej bohaterce nie mniej niż kiedy przyszło jej walczyć o życie w starciu ze swoim Nemezis.
To, co opisałem, to w sumie też jest na jakimś poziomie pojedynek Laurie kontra The Shape, rozgrywający się przez cały film, po prostu nie opierający się wyłącznie na fizycznym okładaniu się na broń palną czy białą. Laurie nie walczy z samym Michaelem, ale z tym wszystkim, co pozostawił po sobie w mieście. I dzięki temu cały ten konflikt jest dla mnie o wiele ciekawszy, bo bardziej niejednoznaczny i rozgrywający się na wielu płaszczyznach. A mamy jeszcze wątek Allison, która podobnie jak jej babcia stara się pomagać swojej społeczności i pracuje w przychodni. Jednak ma swój własny zestaw problemów związanych z zepsuciem panującym w Haddonfield. Tym jednak różnią się Laurie czy Allison właśnie od Coreya. Obie panie starają się sprawować kontrolę nad swoim życiem i nad tym, kim są. Starają się walczyć ze złem, jak naiwnie by to nie brzmiało. Być może dlatego, że mają już na koncie starcie ze złem w osobie Michaela. Z kolei Corey stopniowo pozwala na to, lub nie jest w stanie tego powstrzymać, by to otoczenie, czyli rodzina, mieszkańcy miasta i tak dalej, kształtowało jego życie i jego osobę, wpychając go w te ramy lokalnego potwora. Zupełnie tak jak zło i strach ukształtowały to, czym stało się Haddonfield. W pewnym momencie jeden z mieszkańców miasta zauważa, że Corey stał się zupełnie inną osobą. No nic dziwnego, no bo wiecie, zło zmienia kształt i tak dalej. Łapiecie, o co chodzi. Wreszcie jednak udało się twórcom, w przeciwieństwie do poprzedniej odsłony, porządnie zarysować to, że Michael jest tak bardzo groźny nie dlatego, że to prawie nieśmiertelny typ, który umie się posługiwać nożem niczym rzeźnik artysta, ale dlatego, że potrafi sam odcisnąć piętno na praktycznie całym mieście, które sprawia wrażenie, jakby było pod wpływem klątwy. Nawet gdy sam Michael jest zbyt słaby, by opuścić swoją kryjówkę, a jak się tu dowiadujemy, siłę do dalszego funkcjonowania dają mu kolejne morderstwa, to i tak widzimy w działaniu skutki jego egzystencji i jego poprzednich dokonań. Można by rzec, że jego duch dalej unosi się nad Haddonfield. Kompletnie więc też nie rozumiem narzekania, że Michaela jest za mało, albo że jest postacią poboczną we własnym filmie. Bo po pierwsze, to nie jest jego film. Jak już mówiłem wcześniej, to film o mieście naznaczonym jego działaniami i bohaterach, którzy z tym walczą lub poddają się temu. A po drugie, nawet gdy fizycznie go nie ma na ekranie, to i tak wszystko kręci się tu wokół Michaela Myersa i jego zbrodni, bardziej lub mniej bezpośrednio. Nie mówiąc już o tym, że oszczędnie dawkowany Michael Myers działa moim zdaniem znacznie lepiej. Wówczas sceny z jego udziałem mają szansę wybrzmieć bardziej. Pojawia się napięcie i stawka, których by nie było, gdyby nasz morderca szlachtował ludzi na lewo i prawo przez dwie godziny, znieczulając nas zupełnie na to. Za to końcówka filmu, no to jest akurat coś, na co fani zapewne czekali i daje ona pewnego rodzaju katarzis. Szczególnie, że autentycznie wygląda to jak definitywny koniec tego cyklu. Znaczy, no na pewno nie dla Hollywood. I na pewno ktoś prędzej czy później to Halloween znowu zrebootuje, ale i tak doceniam to, że całość została zwieńczona bez niedomówień i naprawdę jednoznacznie. Jednak Halloween Ends nie podobałoby mi się tak bardzo, gdyby nie to, że tym razem udało się Davidowi Gordonowi Greenowi Złapać ten trudny balans między odpowiednią porcją slasherowego kampu, a tymi wszystkimi tematami, jakie film próbuje podjąć na poważnie i coś o nich powiedzieć. No bo na pewno są tutaj mocno samoświadome sceny, które generalnie trudno traktować stuprocentowo poważnie. Przykładowo ta, w której Corey niechcący zabija dziecko, którym się opiekuje.
What was that?
To piękne połączenie slapsticku i czarnego humoru z dramatem. Do tego Corey jest w którymś momencie filmowany niczym Michael w jedynce, co ociera się o granicę pastiszu. <laughs> Cudowne. A radiowy D J, który podpadł naszemu bohaterowi, w nagrodę traci, a jakże, język. Jaka piękna ironia losu, prawda? Ja nawet nie jestem pewien, czy to jest film, który możemy oceniać w kategoriach dobry, zły, bo mam wrażenie, że on trochę wymyka się takim klasyfikacjom. Tylko że moim zdaniem tego typu głupoty, czarny humor czy pojedyncze, naprawdę dziwaczne momenty, kiedy drapiesz się po głowie z myślą, co tu się kurwa dzieje, są jednak mocno wpisane w gatunek slasheru, więc zwyczajnie ponownie pasują. A propos obowiązkowych dla gatunku elementów, sceny śmierci w większości też bardzo mi się tutaj podobały. Zarówno te, które miały być efektowne i przegięte, jak i te faktycznie budujące napięcie. Znaczy wiecie, to nie jest Terrifier dwa czy coś, ale powiedzmy, że sfilmowane morderstwa robiły swoją robotę. Jedyne, co trzeba przełknąć, to fakt, że nie tylko Myers je tutaj popełnia. Bo wiecie, zło nie umiera, po prostu zmienia kształt. Jest tu moment, kiedy Laurie patrzy na Michaela i mówi, że nie boi się go, bo jest tylko człowiekiem.
No. You're just a man who's about to stop.
I to w sumie dobre podsumowanie, bo jak już sobie powiedzieliśmy, to nie Michael Myers człowiek jest antagonistą tej serii. To Michael Myers jako symbol i uosobienie zła, strachu, nienawiści. Ten wirus, który wcale nie umrze tak łatwo, jak ten starszy już pan skrywający się pod maską. To jest bardzo ładne zwieńczenie dla serii Halloween, która, jak sobie powiedzieliśmy na samym początku, wcale nie miała się kręcić tylko i wyłącznie od Michaela Myersa, a raczej patrzeć na to święto jako źródło horroru trochę szerzej. No, nie udało się, bo rynek swoje, ambicje twórców swoje, ale miło za tym, że w tej nowej trylogii udało się jednak trochę odejść od Myersa, człowieka mordercy i dzięki temu kreatywnie wygrać, przynajmniej w moim serduszku. Halloween Ends to zbyt oryginalny, dziwny i interesujący film, by miał być pominięty przez osoby zniechęcone recenzjami czy negatywnymi opiniami. Jestem pewien, że z biegiem lat stanie się z nim dokładnie to, co z Halloween Season of the Witch. Ludzie po latach, już bez oczekiwań względem tego, czym miał być ten film, zaczną go odkrywać na nowo i doceniać na własnych prawach. Zaskoczeni pewnie, jak wiele ciekawych problemów jest tu poruszanych. Mało tego, Ends to nie tylko spójne tematycznie i angażujące zamknięcie całego cyklu, wieńczące motywy mające swój początek jeszcze w filmie Carpentera, ale i udaje mu się retroaktywnie odrobinę naprawić poprzedni film, bo teraz już nieco jaśniej widać, co chcieli wówczas zrobić autorzy, nawet jeśli wyszło to dość niezręcznie.
W Halloween Ends jednak wszystko jest na swoim miejscu. To świeże i unikające sztampy podejście do dobrze znanej horrorowej franczyzy. Zajmująca historia kogoś zainfekowanego złem. I szczerze mówiąc, oby więcej tak nieoczywistych pomysłów w ramach wydawałoby się zmęczonych już horrorowych franczyz. Krótko mówiąc, brawo. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.